Pokażę Wam teraz, jak prawidłowo zawiązać pas w Taekwondo I T F. Przede wszystkim pilnujcie, aby pas miał odpowiednią długość, ponieważ w taekwondo pas wiążemy pojedynczo wokół bioder. To ma swoje znaczenie. Dlatego pas powinien być mniej więcej wzrostu ćwiczącego, ewentualnie piętnaście do dwudziestu centymetrów dłuższy. Następnie pas zakładamy sobie na plecy, tak żeby przy-, przylegał do nich równo, żeby nic nam się nie zakręcało. Wyrównujemy końcówki i łapiemy go bliżej ciała, tak żeby te końcówki mogły sobie tutaj zwisać swobodnie. Kierujemy go, jeżeli macie tutaj jakieś hafty, z jednej i drugiej strony haftami na górze. Jeżeli haftów nie posiadacie, to tą stroną, która przylega do ciała, kierujemy na górę. Prawą końcówkę pasa kładziemy pod spodem, na niej kładziemy lewą końcówkę i tę, która jest pod spodem, zawijamy takim ruchem do środka. Bardzo ważne, jak wiążecie swój pas, ciągniemy końcówki w bok, a nie góra-dół, żeby nie uzyskać efektu szlafroka. Następnie, jak mamy tak zawiązany pas, można go lekko zacisnąć i manewr powtarzamy, tylko że odwrotnie. Końcówkę prawą kładziemy na górę. Spójrzcie, w jaki sposób. Tak jak dynda sobie tutaj swobodnie, kontynuujemy ten łuk, aby stworzyć taką pętlę. Następnie końcówkę, która jest pod spodem, zawijamy do środka. Ponownie ciągnąc na boki, a nie w górę i w dół, zdecydowanym szarpnięciem zaciskamy węzeł pasa. Sprawdzamy, czy końcówki są równe. Można sobie ewentualnie coś tutaj wyrównać i pas jest zawiązany.